Jesteśmy bardzo zadowoleni z wyników marca i też pierwszego kwartału, mówię o wynikach sprzedaży. Jako grupa Digital Network w marcu zanotowała przychody ze sprzedaży na poziomie 3,7 miliona złotych w porównaniu do 2 milionów niemalże 100 tysięcy w roku 2021, co stanowi 78% wzrostu sprzedaży okres do okresu. Screen Network, czyli lider grupy, nasza spółka cyfrowej reklamy zewnętrznej, w marcu sprzedała za 3,35 miliona złotych w porównaniu do 1,7 miliona złotych rok wcześniej, co stanowi 95% wzrostu. Więc znakomite wyniki, nawet powyżej naszych oczekiwań, nie spodziewaliśmy się aż tak dynamicznego wzrostu. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Natomiast jeśli chodzi o kwartał, czyli 3 miesiące 2022 roku, grupa zanotowała sprzedaż na poziomie 8,7 miliona złotych. Rok wcześniej, pierwszy kwartał to było 5,6 miliona złotych, co stanowi 54% wzrostu. Natomiast Screen Network znowuż jako lider grupy, mówię o Screen Network dodatkowo, ponieważ on stanowi 90 ponad procent w tej chwili przychodów grupy. Screen Network zanotowało sprzedaż na poziomie 7,8 miliona złotych w odniesieniu do przychodów w zeszłym roku za pierwszy kwartał na poziomie 4,8 miliona złotych, to daje wzrost na poziomie 63%. Także wyniki znakomite, nawet powyżej tego, tak jak powiedziałem, czego się spodziewaliśmy. Rynek znajduje się w bardzo dynamicznej transformacji z klasycznej reklamy zewnętrznej do cyfrowej reklamy zewnętrznej. Na świecie poziom udziału cyfrowej reklamy zewnętrznej w reklamie zewnętrznej w ogóle w dojrzałych gospodarkach, na przykład Wielkiej Brytanii, to jest 68% dzisiaj. W Stanach jest około 60%, Australii podobnie, Korea, następny bardzo dynamicznie rosnący rynek, to też około 60%. W Polsce jest to 15%, czyli jesteśmy na wstępnym etapie. Mówię o 15% w roku 2021. Średnio dla gospodarek dojrzałych jesteśmy na poziomie w 2021 roku około 40%. Także mamy ogromną jeszcze tutaj przestrzeń do nadrobienia i to widać rzeczywiście, bo klienci są bardzo zainteresowani ofertą cyfrowych ekranów reklamowych i zarówno duże marki międzynarodowe, ale również sektor publiczny, co ciekawe. Ta transformacja, o której wspomniałem wcześniej, to jest taki sam proces, który zachodził w klasycznych mediach pisanych, niegdyś przechodzących do wydań internetowych, to dzisiaj to samo się dzieje na tym rynku reklamy zewnętrznej. Digital Network od zeszłego roku skoncentrowana jest na działalności w obszarze cyfrowej reklamy zewnętrznej. Tutaj poprzez naszą spółkę zależną Screen Network zarządzamy dzisiaj ponad 20 tysiącami ekranów cyfrowej reklamy zewnętrznej, będąc zdecydowanym liderem na tym rynku. To co ważne, pojemność naszej sieci jest istotnie większa niż aktualny poziom zakontraktowania, czyli mamy dalej możliwość rośnięcia Biznesu bez intensywnych działań kapeksowych, jeśli chodzi o rozwój sieci, chociaż to też planujemy. To, co ważne, wraz ze wzrosnącą utylizacją naszej sieci, wykorzystania tej pojemności, która jest na relatywnie jeszcze niskim poziomie. Dzisiaj nie mówię dokładnie jakim, bo raport roczny przed nami, wtedy powiemy, jak zakończyliśmy rok 2021. Natomiast ten dalszy wzrost sprzedaży powoduje ponadprzeciętne wzrosty dalej rentowności na poszczególnych marżach, czy marży brutto, czy marży EBITDA, czy marży EBIT, czy też zysku netto na samym końcu. Jeśli chodzi o rynek dalej, to nie mamy obaw, bo to, o czym mówiłem, o tej transformacji dynamicznej, no jak spojrzymy na wzrosty w samym Screen Network, czy mówimy o 3 miesiącach, wzrost rok do roku na poziomie 63%. My w naszych modelach przewidywaliśmy de facto, teraz pewnie skorygujemy do góry, przewidywaliśmy ten wzrost na poziomie około, że rynek będzie cyfrowej reklamy zewnętrznej rósł na poziomie mniej więcej rocznie 20%. Wydaje się, że to zmiana następuje szybciej, czyli ta transformacja i przejście. W związku z tym nie mamy obaw, biorąc również pod uwagę to, że nasza sieć jest przygotowana na sprzedaż 2,5-3 razy większą niż tą, którą zrobiliśmy w roku 2021. W związku z tym, że jesteśmy liderem, to też nam łatwiej oczywiście przejść do przodu i sprzedawać coraz więcej, a zainteresowanie na rynku jest rzeczywiście ogromne. Natomiast teraz w najbliższej przyszłości jeszcze może dokończę, co planujemy, no to za tydzień przedstawimy raport roczny, a w kolejnych tygodniach przedstawimy strategię, którą też zapowiadaliśmy, kończymy prace analityczne w tej chwili i będziemy chcieli również zaproponować politykę dywidendy taką, żeby już też akcjonariusze, inwestorzy wiedzieli, czego się spodziewać w kolejnych latach przy dobrze performującej organizacji.